Wiele osób kartony po mleku lub sokach wykorzystuje jako doniczki. Recykling w ogrodnictwie jest bardzo ważny, ale ja dzisiaj chciałam pokazać Wam mój sposób na bezpłatne growboxy, które w przeciwieństwie do zwykłych doniczek doskonale doświetlają nasze sadzonki. Czego potrzebujemy? Kartonu po mleku lub soku i nożyka albo skalpela. Ważne jest to, w jakiej pozycji ułożymy nasz kartonik. Powinien leżeć na płask, na tak zwanych plecach, koreczkiem do dołu. Później wyjaśnię, dlaczego jest to tak bardzo ważne. Teraz rozpoczynamy cięcie. Musimy to zrobić dookoła wzdłuż zgięć, tak aby jeden długi bok pozostał nietknięty. I tak to wygląda po zakończeniu naszej pracy. Uzyskaliśmy doskonały pojemnik z tak zwaną klapką, a właściwie super tacę wysiewową, do której do dolnej części wsypujemy podłoże i siejemy nasiona. Kiedy postawimy go na parapecie, to dzięki górnej, ruchomej klapce możemy uzyskać idealne doświetlenie naszej rozsady. Tych pojemników możemy ustawić obok siebie tyle, ile tylko mamy miejsca na parapetach. Dodatkowo, kiedy zamkniemy klapkę, ograniczymy również parowanie wody. Jest to szczególnie ważne do czasu, gdy nasze nasiona zaczną kiełkować. Przyszedł czas, abym wyjaśniła Wam, dlaczego zawsze układam koreczkiem do dołu. Gdy w pojemniku robi się sucho i musimy całość podlać, nieraz może się zdarzyć, że po prostu przelejemy. Wówczas odkręcając koreczek możemy bez szkody dla naszych sadzonek usunąć nadmiar wody. Mam nadzieję, że moja praca nie pójdzie na marne i z tych porad skorzystacie. Od lat wykorzystuję je do tego celu i wiem, że jest to naprawdę rewelacyjne. Mam nadzieję, że i Wam ten pomysł przypadnie do gustu.